Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ciekawym tematem, a mianowicie chciałbym opowiedzieć Wam, dlaczego warto zainwestować w porządny statyw do aparatu lub telefonu. Statyw to jedno z podstawowych akcesoriów absolutnie każdego fotografa. Jeżeli planujecie robić zdjęcia z długim czasem naświetlania, robicie zdjęcia krajobrazowe i chcecie mieć pewność, że po przymknięciu przysłony i zastosowaniu także nieco dłuższego czasu naświetlania wasze zdjęcia będą ostre, to statyw jest tym akcesorium, w które po prostu powinniście zainwestować. Oczywiście w fotografii mobilnej także bardzo dobrze statyw się sprawdza. Być może nie jest konieczne kupowanie dużego, ciężkiego modelu, ale w wielu sytuacjach taki kompaktowy, mały statyw zupełnie sobie poradzi. Ja dzisiaj przychodzę z trochę innym modelem i trochę inną konstrukcją, przygotowaną bardziej dla wymagających użytkowników, którym przede wszystkim zależy na dużej stabilności, wytrzymałości, tak żeby ten statyw mógł posłużyć przez dłuższy czas. Ja przez ostatni rok korzystałem ze statywu od firmy K and F Concept S A dwieście pięćdziesiąt cztery C cztery i to, co wyróżnia ten statyw, to przede wszystkim niezwykle lekka, e, niska masa. E, ten statyw waży mniej więcej kilo trzysta i po założeniu go do plecaka naprawdę nie jest on żadnym obciążeniem i można go zabrać ze sobą praktycznie wszędzie. No i teraz pojawi się pytanie, dlaczego zdecydowałem się na zmianę statywu, skoro z tego byłem zadowolony. Ten statyw, <clears throat> jeżeli chcecie robić zdjęcia telefonem i ma, albo macie po prostu lekkiego bezlusterkowca, to gwarantuję, że ten model będzie znakomitym wyborem. Za około pięćset chyba pięćdziesiąt złotych otrzymujemy naprawdę solidną jakość, niską wagę i to, co mnie w tym statywie osobiście przekonało, to naprawdę bardzo dobrą głowicę. Dużo osób nie, przy, nie przykłada aż takiej wagi do głowicy, a uwierzcie mi, że jest to kluczowy element statywu i on przekłada się przede wszystkim na komfort użytkowania, komfort mocowania aparatu, a także regulowania jego kąta nachylenia i po prostu podczas robienia zdjęć dostosowania go do odpowiednich e, naszych preferencji, no chociażby podczas kadrowania. Także ten statyw naprawdę mogę szczerze polecić i ja go już tutaj zaznaczam, że zostawiam sobie w mojej torbie i na właśnie takie wypady, gdzie będę zdjęcia robił raczej telefonem, to ten statyw będzie mi towarzyszył. On ma udźwig, jeśli pamięć mnie nie myli, chyba do pięciu albo ośmiu kilogramów, także tutaj jest teoretycznie spory zapas.
Ale dlaczego miewałem z nim pewne kłopoty? Największe kłopoty były przy tym, jak zaczynałem korzystać z aparatu, gdzie miałem zamontowanego gripa i cięższe obiektywy typu właśnie dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwieście, też czasami ze sto piątką miałem go zamontowanego, żeby tam kilka zdjęć grupowych na przykład wy-, wykonać. I o ile ten statyw dawał sobie radę, bo utrzymywał ten sprzęt, to jak już pojawiały się pewne podmuchy wiatru, to zaczynałem mieć obawy, czy on na pewno sobie poradzi. E, oczywiście, e, mo-, może pojawić się taki komentarz, że przecież statyw ma mocowanie na haki, można go dociążyć plecakiem. Tak, to jest stuprocentowa prawda, ale niestety nie zawsze to spełnia swoje zadanie i takie dociążenie czasami okazuje się po prostu niewystarczające. Tym bardziej, że też nie mam aż tak ciężkiego plecaka, żeby on mm, zape-, zrobił taką zdecydowaną różnicę. Główny argument, który, mm, który skłonił mnie do tego, żeby zacząć rozglądać się za innym statywem. E, I w tym miejscu chciałem bardzo serdecznie podziękować partnerowi tego odcinka, czyli sklepowi Fotobisti, który dostarczył mi właśnie mój nowy statyw, e, a jest to model K and F Concept M jeden Traveller. E, Jak sama nazwa wskazuje, jest to statyw zaprojektowany do podróżowania na rozmaite wyjazdy, e, i on nie jest tak kompaktowy i uniwersalny jak, mm, ten, o którym mówiłem chwilę wcześniej, ale te pewne niedogodności, e, rekompensują jego zalety. Zobaczmy, zobaczcie, jak on wygląda, już Wam mówię na jego temat trochę więcej. Ten statyw w porównaniu do mojego poprzedniego modelu jest już wyczuwalnie cięższy. Jego waga to jest około dwa kilo trzysta gramów i to naprawdę jest już, y, zauważalne, jest on zdecydowanie cięższy. Ten statyw jest wykonany z, y, włókna węglowego, a ten statyw jest wykonany w całości z aluminium i to naprawdę czuć, ale to, co dla jednych może mi być minusem, dla mnie osobiście jest plusem, bo naprawdę jego wykonanie jest solidne i tu już mamy do czynienia naprawdę z pancernym statywem. Zobaczycie zaraz na przebitkach, e, jak ten statyw, e, s-, wygląda z bliska, ale przede wszystkim to, co mnie przekonuje, to jego stabilność. Rozkładając go i mocując właśnie ten ciężki aparat z gripem i z dodatkowym obiektywem, miałem sto procent pewności, że on mi się nie przewróci. Nawet jak tego statywu, yy, nawet jak nie trzymałem aparatu i odszedłem na chwilę, to on podczas podmuchów wiatru w ogóle ani nie drgnął. Jak już dorzuciłem do niego plecak, bo też mamy tutaj mocowanie na uchwyt, to już w ogóle, yy, sprawa wyglądała jeszcze lepiej, bo, mm, no widać, że jest praktycznie nie do ruszenia. I dla mnie jest to ogromne, mm, udogodnienie, bo czasami zdarza mi się, że robię zdjęcia po prostu nie mając aparatu w zasięgu ręki, bo na przykład wykonuję jakiś autoportret, chcę nagrać film i w tym momencie ten aparat musi stabilnie stać, no bo ja nie, Są takie sytuacje, że po prostu nie byłbym w stanie do niego dobiec. Także to jest naprawdę mega plus. Mamy, mamy czterostopniową regulację wysokości i tutaj w porównaniu także do do poprzedniego modelu jest to dość podobny system, który po prostu polega na tym, że odpinam tą złączkę, wysuwa się nóżka i statyw jest rozłożony. Maksymalna jego wysokość to jest około sto siedemdziesiąt osiem centymetrów, także całkiem sporo. Ja powiem Wam szczerze, że rzadko korzystam aż z takich maksymalnych wysokości, raczej ja wykonuję zdjęcia ze statywu z tych niższych perspektyw, ale fajnie wiedzieć, że taka możliwość jest. Jeśli statyw jest zbyt niski, to mamy jeszcze możliwość wysunięcia głowicy, co także jest fajną, fajną opcją. I tutaj zmiana i upgrade w porównaniu do poprzedniego modelu, który, z którego korzystałem, to głowica. Głowica jest w stanie w-, utrzymać zdecydowanie więcej, bo maksymalna waga, jaką według producenta ten statyw jest w stanie utrzymać, to jest aż piętnaście kilogramów. Także naprawdę, jeśli korzystacie z ciężkich teleobiektywów, na przykład takich jak sto czterysta milimetrów czy dwieście milimetrów pięćset, to naprawdę na tym statywie można spokojnie taki zestaw postawić. To jest bardzo ważne, żeby właśnie ten statyw zapewniał pełne bezpieczeństwo dla sprzętu, bo tak jak mówiłem na początku, nie są to tanie zabawki, dlatego warto je odpowiednio chronić. Czy ten statyw ma jakieś minusy? Bo pewnie pomyślicie sobie, że jest to taki pochwalny film i tutaj wszystko z nim jest idealnie. To, co mi osobiście w tym statywie nie do końca się podoba, nie są to jakieś ogromne minusy, ale nie do końca to, co mi się podoba, to są te przełączki, które tutaj się znajdują. One są wykonane z plastiku. Na razie z nimi nic się nie dzieje i prawdopodobnie będzie wszystko z nimi w porządku, ale szkoda, że już producent nie poszedł za ciosem i po prostu nie zastosował także aluminiowych tych przełączek, tych złączek, które myślę, że byłyby w stanie wytrzymać jeszcze więcej. Tutaj mamy na samym dole takie nóżki, które dopasowują się do podłoża i to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, muszę przyznać, ale nie zawsze się sprawdza, bo na nierównym podłożu te y, nóżki mają problemy z tym, żeby odpowiednio je dopasować. Teoretycznie możemy tutaj trochę z nimi kombinować, bo one mają regulację kąta nachylenia. Wydaje mi się, że nie da ich się zdemontować, nie, nie znalazłem tutaj przynajmniej żadnego takiego przycisku i to uważam, że nie do końca może w każdej sytuacji będzie udane rozwiązanie, ale w większości miejsc, gdzie, gdzie miałem do czynienia z tym statywem, to całkiem sprawnie szło dostosowanie go do podłoża, także jest to taki mały minusik, ale myślę, że do przeżycia.
No i to, co dla niektórych może być minusem, to faktycznie jest to statyw, to model droższy od tych modeli K and F Concept, które są dostępne na rynku, bo przeważnie te statywy kosztują od trzystu do około pięciuset złotych. Tutaj musimy już liczyć się z wydatkiem rzędu siedmiuset pięćdziesięciu złotych. No to już jest całkiem sporo, ale pamiętajmy, jeśli korzystacie z drogiego sprzętu, to już w tej klasie takich statywów naprawdę porządnych, to wciąż jest bardzo atrakcyjna cena. No i teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, dla kogo taki statyw będzie idealnym rozwiązaniem. Nie do końca jestem przekonany, że będzie to idealny wybór dla mobilnych fotografów, ponieważ jest on dość ciężki i masywny. Jeśli macie ze sobą tylko telefon w kieszeni, to noszenie aż tak dużego statywu może mijać się z celem. I tutaj, y, po raz kolejny jeszcze raz Wam pokażę, polecam ten statyw, y, K and F Concept S A dwieście pięćdziesiąt cztery C cztery, który jest lekki i naprawdę bardzo poręczny i do smartfona, y, nawet takich dużych smartfonów typu iPhone piętnaście Pro Max, Huawei P sześćdziesiąt Pro, Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra, takich naprawdę dużych, topornych telefonów, to ten statyw jest idealny. Polecam Wam kupić po prostu dobry uchwyt i mamy naprawdę solidny sprzęt do fotografowania. Jeśli ktoś mnie zapyta, czy warto kupić ten statyw, to, y, bez wahania powiem, że jak najbardziej tak, choć zdaję sobie sprawę, że cena, y, może początkowo wydawać się trochę wysoka, ale tutaj w stu procentach dostajemy, każda złotówka jest naprawdę dobrze wydana, bo dostajemy solidny sprzęt, który po prostu będzie dobrze służył. Także mam nadzieję, że ta krótka recenzja pomoże Wam w, y, podjęciu właściwego wyboru. Ja na dzisiaj, y, się z Wami żegnam, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!